Witam, witam, tutaj Drzazga, dzisiaj będzie miazga z raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć paczek. Sześć paczuszek, będzie dzisiaj miazga. E, troszeczkę się tego namagazynowało, jedna nawet jest od oficjalnego sklepu Allegro. E, aczkolwiek to raczej nie do mnie, znaczy to taki jakiś na przyszłość, prawdopodobnie do mojego chrześniaka albo e, innego dzieciaka z rodziny. Ja jeszcze się zastanawiam. E, w każdym razie... Okej, that's weird. W tej paczuszce, ta paczuszka bodajże jest za siedem złotych, powinna być jedna rzecz, a pan, bardzo miły swoją drogą, dołożył mi tu jakieś gratisy, dziwne trochę gratisy, ale zobaczmy, co to jest. Yy, mamy tu tak, zacznijmy sobie od tego, co ja chciałem kupić. Yy, Szalony Kurczak i Zaginiona Atlantyda. Yy, Szalonego Kurczaka sobie zbieram i Zaginionej Atlantydy nie miałem. Za taką cenę bardzo fajnie, bardzo fajnym wydaniu z, z obwolutką, super sprawa. Nie grałem w to nigdy, ale kurczaczkę sobie zbieram i mam już trochę tego. Nie wiem, co tam jeszcze dokładnie wyszło z tej serii. A w środku mamy oczywiście klasycznie, co do Play Publishing, pudełko z reklamami innych gier. No a w środku płyta, czyli wszystko jest git. Jeszcze pozwólcie, że sobie sprawdzę jakość płyty. Nie no, gitara, naprawdę spoko. Zobaczmy, co tu za, za gratisy dostaliśmy, bo w sumie się zdziwiłem. Na pewno fajna ocenka do pana na Vinted musi wlecieć. Yy, dobra. Więc mamy kurczaczka. Dziadek Orzechów i Król Myszy. Aha, to jakiś... To czytają, czy to jest jakiś audiobooczek. Wieczór wigilijny, bitwa, choroba, choroba, stry i bratanek zwycięstwo. To jakaś opowieść, zdecydowanie. Eee, nawet wiem, komu się to z mojej rodziny spodobać może, to oddam. Właśnie Andersena. Również. Jakiś audiobooczek Królowa Śniegu. No i spoko. Spoko, ja takie rzeczy lubię. I tu jeszcze mamy jeden, co jest w sumie dziwne, że mi to dostałem. Opowieść wigilijna. Proszę bardzo. Eee, I tu chyba na trzech płytach, nie? Tak. Spoko, bardzo fajny gratis jak najbardziej na plus. No przypuszczam, że to też był gratis, no bo to logo Lidla wiele sugeruje. Dalej mamy y, paczuszkę z D H L, aczkolwiek y, to była paczkomat, to, to po prostu wsadzone było, tak? E, dobra. I tutaj mamy, co to mamy? Otwórz z... Nie rozumiem, co tu jest. Wiecie co, ja to tak fajnie otworzę, żeby przeczytać, co tam było napisane kiedyś z ciekawości na tym papierze. Bo to coś jest napisane definitywnie, a ja chcę sobie to sprawdzić. Dobra, mamy tutaj coś takiego. Dobra. Jakieś rysunki śmieszne.
Co tu jest napisane? Sejwuj do jednego pliku. <laughs> Sejwuj. E, odtwórz z pamięci. Bonsai. Bo, bonzuj. Mamy drugi... Drugie światło. <laughs> O co tu chodzi? O co tu chodzi? Nie wiem, ale... Dobra, nie będę tych czytał, tych hieroglifów. Jakieś dzieci wpisały. <laughs> Okej. Okay. To definitywnie. A, i tutaj mamy od pana... Tak, mamy dwie gry, na które czekałem. O. Mamy mister Robota oraz e, Tito Minecart Racing. E, mister Robot jest w takim cienkim wydaniu, co jest dla mnie dziwne. Myślałem, że będzie szerokie. Nie spodziewałem się takiego wydania, ale spoko. O, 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 ojej. Tu jakieś karteczki wpadły. Śmieszne. Spoko. Jakieś kolorowe karteczki jako wypróżniacz. Eee, no i mamy tutaj mister Robota, Lego I Feel It, nie, Ledo I Feel It, piętnaście M P trzy, Tank Java i Tracker, jakieś grę w bardzo ładnym stanie płyta. Tu do kolekcji Play Publishing. Eee, tutaj mamy Tito Minecart Racing, dwie płyty. Proszę bardzo. Oj, i znowu karteczki. Fajnie, bo jakiś wypróżniacz. Taki dosyć śmieszny. I tutaj mamy jedną płytę, ale to widziałem na zdjęciach i to kosztowało parę złotych razem, więc to tutaj nie jestem zły, że nie ma tej drugiej. A tą drugą mam z Battle Jew oraz Icelandem. To akurat mam. Dobra, lecimy dalej. Ceny oczywiście standardowo się wyświetlają wszystkich paczuszek, więc tutaj nie powinno być problemu. Dobra, tutaj mamy już chyba wyciągnięte. Tak, tutaj mamy jedną grę Driver Parallel Lines, którą już mam z, od dzieciaka w sumie, czy od gimnazjum, nie mam pojęcia, jakie to były czasy. E, I grałem, grałem ten tytuł, aczkolwiek Driver trójeczka z takim żółtym opakowaniem, żółto-czarnym, najbardziej mi przypadł do gustu. Ten był troszeczkę e, dziwny. Znaczy na pewno odmienny. O Jezus Maria, no wspaniale, że płyta wypadła. Uwielbiam takie sytuacje, ale była folia ochronna. Ale nie, płyta jest w dobrym stanie. Spoko, ale oczywiście ząbek się musiał ułamać, albo... Nie, go tu nie ma, albo go nie było po prostu. E, no ale jest, Driver Parallel Lines, już ten tytuł posiadam, płyta w spoko stanie, nic tam nie widziałem, żadnych rysek, więc gitara, e, nawet po upadku <laughs> spowodowanym, spowodowanym przeze mnie. Więc w każdym razie, tego mi brakowało z Ekstra Klasyki Hit. E, I na ten moment z Ekstra Klasyki Hit tylko brakuje mi Bionic Commando, a to w oferty widziałem, więc prawdopodobnie sobie to zakupię po następnej wypłacie na spokojnie.
Widziałem dużo ofert z tą grą. No i będę miał całą ekstra klasykę Hit, bo reszta tytułu do mnie jedzie. Prawdopodobnie dziś jak będę jechał, to odbiorę paczuszkę z ostatni, przedostatnimi tytułami. Tutaj natomiast mamy bardzo fajny pakiet. Tu się zdziwicie, bo to za cenę trzydziestu złotych tylko i wyłącznie. Naprawdę bardzo fajny pakiet za trzydzieści złotych. To jest cena idealna. Tu już może prześwity są, co to jest za gra. Mamy dwa tytuły. Mamy tutaj tytuł, którego po polsku nie miałem w polskim wydaniu. Mianowicie Harry Potter i Kamień Filozoficzny. To kosztowało trzydzieści złotych. Super, super sprawa. Od razu wziąłem. Tego w wersji polskiej nie mam. Mam oczywiście wersję angielskiej w trylogii. I tym samym mam wszystkie wydania, wszystkie gry Harry'ego Pottera po polsku w swojej kolekcji. Już dawno miałem ogólnie Harry'ego Pottera, ale nie miałem po polsku. Tutaj mamy e, Kamień Filozoficzny płytę. W stanie bardzo ładnym, tak jak zapewniał sprzedający. I tak za taką cenę to jest super. I mamy tu tak, e, prosty przewodnik jakiś. Mamy książeczkę z Komnaty Tajemnic, w sumie śmieszna sprawa. I mamy oczywiście książeczkę z Kamienia Filozoficznego z kodem z tyłu. To jest najważniejsze. A tu takie jakieś gratisy zostały wciśnięte. To ja sobie je schowam. E, Komnata Tajemnic. No spoko, może. No nie wiem, no. I mamy oczywiście jeszcze Zakon Feniksa, który już posiadam, ale wziąłem, no bo, bo to był komplet, no to spoko cena. Oczywiście kodzik też jest i jest ten plakacik z, z rodzinką. Dobra, spoko, płyta jest, gitara, naprawdę spoko po polsku. Super, cieszę się. No i teraz mamy, czekajcie, jeszcze dwie przesyłeczki, z której strony jest kodzik? Z tej strony jest kodzik. To zrobimy tak, o. Tak sobie to rozbebeszymy. Żebyście nie widzieli kodziku, bo ja potem muszę szukać tego momentu i zasłaniać. Dobra. Aczkolwiek e, jestem pewien, że przypadkowo i tak gdzieś kiedyś nie zasłoniłem, ale trudno się mówi. A kurde. Jakby ktoś chciał nadesłać mi paczuszkę, jest na dole instrukcja, jak to nadać. Polecam, otworzę na unboxingu i pokażę. Też zapraszam również na Instagrama, Drzazga P C, bo zrobiłem takowy jakiś czas temu. No i tutaj mamy Tony Hawk's American Wasteland. E, troszeczkę się zdenerwowałem, bo tutaj za trzynaście złotych chyba, o ile dobrze pamiętam, a później się trafił sprzedający, od którego kupiłem dwie toki. I właśnie to, i wszystkie gry po piątaka, nie? To jeszcze ta paczka przyjedzie i tam inne gry były, za złotówkę, za ten, i kupiłem, i to było tam za piątaka, więc troszeczkę się wkurzyłem, bo kupiłem tutaj te właśnie za trzynaście. No, trudno co zrobić. Chciałem ekstra klasykę Hit zdobyć, no a ten sprzedający się później trafił. No co, cóż zrobić, no trudno się mówi, więc no. Ale w bardzo ładnym stanie, zachowane, wszystko fajnie, więc jest do ekstra klasyki Hit. Eee, dalej mamy paczkę z Allegro.
Okej. Wiecie co, ja to chyba od góry otworzę, bo to nie, nie ta strona raczej. Yy. Chwila, tu się rozciacha. Tu się rozciacha. Tu jest etykieta, proszę Państwa, to ja bym to nie chciał pokazywać. O. Tak, tak sobie to zagnę i nie będzie widać etykiety. Tutaj mamy e, zestaw kolejny Lego Minecraft. Tu raczej dla kogoś. O, fajna pudełko, puszeczka, znaczy poduszeczka. Mamy, ale to jest ciężkie. O mój Boże, dobra. W porównaniu do tych, które miałem, to to jest naprawdę ciężkie. Allegro swojego czasu parę dni temu miał promocję e, na właśnie ten zestawik dwa jeden jeden siedem dziewięć. Domek w grzybie. Grzyb w domu. E, mieli tam określoną ilość sztuk i przez określony czas, Smart Week bodajże się to nazywa, i był ten zestaw z siedemdziesięciu ileś na pięćdziesiąt coś chyba przeceniony. No tam o paręnaście złotych, więc całkiem spoko oferta. Wziąłem go, e, bo tego jeszcze nie mam, ale zastanawiam się, czy to w ogóle odpakowywać, czy nie sprezentować tego na przykład Chrześniakowi, który jest e, szalony za Minecraftem. Bo ja już trzy zestawy sobie mam w swojej kolekcji. Tego nie mam, ale myślę, że to sobie zostawię na święta, żeby podarować chrześniakowi, tak jak już mówiłem. Ewentualnie dać tam kuzynostwo. No nieważne, nieważne, nie będę się tutaj rozdrabniać, ale po prostu w celu prezentu to chyba sobie zatrzymam. Bardzo fajne to jest wiaderko z mleczkiem na dole, całkiem spoko. I strasznie ciężkie to jest, naprawdę. Nie wiem, ile tu jest części. Nie mam pojęcia. Właśnie tu jest taki mankament, że nie pisze, nie jest napisane, ile tu jest części w danym zestawie. No cóż, trudno. W każdym razie takie dzisiaj były łowy. Jak najbardziej spoko. Zbliżamy w ogóle się do setnego odcinka unboxingów. Bardzo fajnie, bardzo się cieszę z tego powodu. Jestem troszeczkę przerażony. Patrząc na przykład, że średnio na odcinek pięćdziesiąt złotych załóżmy wydam. A jasne, w niektórych odcinkach trochę mniej, w niektórych o wiele więcej, tak jak w tym. No i nie liczę zawsze dostawy, więc na pewno w każdym odcinku przynajmniej pięćdziesiąt złotych zostało zużyte. No i tak licząc, ale na pewno w niektórych odcinkach o wiele więcej już z ten, niektórych mniej e, wydawałem. No to tak licząc średnio pięćdziesiąt złotych można sobie powiedzieć, bo te co więcej odcinki to zaokrąglają to co mniej. No i e, tak myślę, że z pięć tysięcy do dziesięciu tysięcy na te wszystkie odcinki poszło. <laughs> Jak ja o tym myślę, to jest mi smutno, bo ja muszę na auto zbierać. <laughs> No więc będę musiał przystopować z tym, ale ja wiem, jak z tym moim przystopowaniem to wygląda. Ale spoko, teraz już nie ma innych wydatków w podrodze, więc troszeczkę się tej kasy zaoszczędzi. No ale takowe tutaj tanie rzeczy wyszły. To i tak prawdopodobnie na prezent, a te tanie, to naprawdę były tanie rzeczy.
A Harry Potter na pewno się kiedyś zwróci. Na razie go nie sprzedaję, tego Zakonu Feniksa, bo, bo, bo po co, na razie niech sobie leży. Mm, być może jest w lepszym stanie niż tamten mój. E, więc sobie może zachowam ten, a tamten kiedyś sprzedam. Nie wiem, może komuś oddam w prezencie. No bo jest tutaj kilku w mojej rodzinie amatorów Harry'ego Pottera. Znaczy nie amatorów, ale po prostu wielbicieli, więc może to komuś oddam. Jeszcze nie wiem. E, w każdym razie na pewno się to przyda. Jak najbardziej dzisiejszy opening na plus. Napiszcie, co o nim sądzicie. Na pewno te Harry Pottery za trzydzieści złotych było super oferta. Dzięki za oglądanie. Cześć wam, na razie, pa pa.